Cześć, jako że zbliża się Gauntlet, uznałem, że omówimy sobie, jak najłatwiej ułatwić sobie sam początek startu w kampanii. Dlatego, że z reguły ten sam początek jest jednym z trudniejszych momentów, mm, dlatego też, że mm, modyfikacje utrudniające nam mapę na Gauntlecie działają od samego początku, a my właściwie nie mamy za bardzo zasobów, żeby jakoś im przeciwdziałać, nie mamy zasobów, żeby tworzyć przedmioty z rezystansami i tak dalej, i tak dalej. A tak przynajmniej było przez większość Path of Exile. To się poniekąd zmieniło e, znacząco w tej lidze, trochę w poprzedniej lidze. I dla przykładu mamy taką postać, to jest postać na solo self-found H C, więc ta postać ma na sobie tylko to, co znalazła, i jest ona na samym początku drugiego aktu. Zrobiliśmy cały pierwszy akt, e, zrobiliśmy jedną zonę w drugim akcie i doszliśmy do miasta. Jak spojrzymy na poziom sprzętu na tej postaci, to on jest szalony. Mamy Claw, który no, jest gigantyczną bronią jak na ten etap gry, bardzo, bardzo mocną. Mamy pierścień, który daje nam mnóstwo chaos damage'u. <laughs> Mamy amulet, który daje nam Purity of Elements, więc ta postać już na tym etapie ma odporność na elementy. Mamy tarczę, który daje nam blok, bardzo, bardzo dużo bloku, life, all resisty i tak dalej, i tak dalej. Mamy buty z życiem, z movement speedem, z resistami i tak dalej. I skąd się to wszystko bierze? To się bierze tak naprawdę z dwóch e, elementów. Po pierwsze mamy dostęp do e, najemników. Najemnicy często mają jakiś gear, który możemy od nich wziąć. Najemników też można farmić, to znaczy na początku kampanii nie jest to do końca e, coś, co powinniśmy robić, bo nie ma dobrej lokacji do tego, ale jeżeli byśmy się uparli, to możemy sobie wejść w lokację, znaleźć tutaj najemnika i po tym, jak już tego najemnika znajdziemy, możemy jeszcze raz odświeżyć tą lokację i znowu ten najemnik będzie miał e, nowe przedmioty, które od niego możemy wyciągnąć. No i to sprawia, że po prostu zawsze znajdziemy coś użytecznego w tych, e, w tych najemnikach, a jeżeli nie zawsze, to bardzo często. Ale to jest tylko jeden etap. Drugim etapem jest gambling i gambling mm, dotychczas nigdy nie był dostępny tak wcześnie, teraz jest dostępny wręcz od pierwszych poziomów. I to ma duże znaczenie. Gambling pozwala nam targetować przedmioty, które są u nas najsłabsze, czyli na przykład w tym wypadku, nie wiem, mamy słaby pasek, więc możemy kupić e, lepszy pasek. Ten lepszy pasek kosztuje sto czterdzieści dwa golda. To nie jest nie wiadomo jaka ilość, ale to też nie jest mało. To, co jest istotne, to to, że na większości slotów item level nie ma tak dużego znaczenia. E, W tym wypadku kupujemy pasek, który ma item level piętnaście, my mamy item level jedenaście, ale nawet gdybyśmy kupowali pasek, który ma item level dwa, to nie jest istotny w ogóle item level tego przedmiotu. Istotne jest to, żeby wylosował statystyki, które uznajemy za użyteczne, czyli na przykład życie i e, resisty.
Kupując teraz, płacimy sto czterdzieści dwa golda. To jest dużo. Z reguły w czasie gauntletu e, będziemy mieli jednego muła lub jeden, jednego alta, jakkolwiek to nazwiemy, postać, którą dochodzimy tylko do samego początku kampanii, pokonujemy tylko e, Hiloka po to, żeby odblokować sobie jakieś gemy, które są dla naszej klasy niedostępne. I kupując przedmioty na tej postaci, oszczędzamy prawie że dwukrotność golda, dlatego że kupujemy przedmiot, który ma, który ma item level cztery. On kosztuje tam osiemdziesiąt sześć golda zamiast sto czterdzieści, co pozwala nam kupić prawie że dwa razy więcej przedmiotów. Ponownie item level nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, żeby się wylosowały statystyki, które na tym przedmiocie wylosować chcemy. Więc dzięki temu, że możemy te przedmioty kupować na alcie, to już możemy ich kupić dwa razy więcej. Większość tych przedmiotów, może nie większość, pięćdziesiąt procent tych przedmiotów jest żółta, pięćdziesiąt procent jest niebieska. Jeżeli przedmioty są żółte, to prawie zawsze będą dla nas użyteczne, dlatego że na, tak wcześnie w grze zależy nam tylko na tym, żeby, hmm, żeby dostać jakikolwiek przedmiot, który ma dużo statystyk e, i tyle, i wypełnić jakby ten najsłabszy punkt. To jakość tych statystyk to jest rzecz, rzecz drugorzędna, przynajmniej na samym, samym początku. Kolejną rzeczą jest to, że większość przedmiotów mm, nie do końca skaluje się z levelami. Wyjątkiem są tutaj bronie, które są do postaci, które wykonują ataki. Te przedmioty akurat skalują się dość dobrze z jakością modyfikacji i z ich poziomem, dlatego że tam jest flat damage, który rośnie i to jest istotne. Ale jeżeli szukamy broni dla na przykład casterów, to nie ma dla nas żadnego znaczenia, czy będziemy kupować przedmiot, który ma item level cztery, czy przedmiot, który ma item level piętnaście, dlatego że i tak najistotniejszą rzeczą są, jest plus jeden do spelli z reguły na tych przedmiotach. I dla przykładu to nie jest tak, że tamta, tamta postać to jest jedna postać, którą zrobiłem i akurat tak się wylosowało. Jeżeli sobie spojrzymy na drugą postać, która jest dokładnie na tym samym etapie, czyli znowu ukończyła tylko pierwszy akt, weszła do drugiego aktu, to nawet na tej postaci mamy dwa unikalne przedmioty i to jest chyba najlepszy scepter, jaki możemy dostać, jeśli chodzi o early game, bo mamy trzy razy added damage, <laughs> cast speed i mamy crit damage. Więc jakość przedmiotów, która obecnie dostajemy, którą możemy zyskać w poe, no jest po prostu wyższa niż była kiedykolwiek. Kolejną rzeczą, to jest dość drobna rzecz, ale ja przynajmniej tak planuję grać w Gauntlecie, jest skalowanie damage'u. Większość postaci, na, w Gauntlecie zwłaszcza, nie jest w stanie za bardzo przeżyć większości hitów. I to jest trochę zawiłe, Natomiast albo hity są na tyle małe, że i tak je przeżyjemy, nie mając dodanych punktów w życie, albo są multi-hitami lub na tyle dużymi hitami, że jeżeli dostaniemy taki hit, to nasza postać i tak umrze. I to sprawia moim zdaniem, że za bardzo na samym początku gauntletu nie ma sensu inwestować w życie, nie ma sensu wybierać ścieżki, która daje nam więcej przeżywalności, bo to więcej przeżywalności to i tak będzie za mało, żeby cokolwiek zmienić, albo bardzo mało sytuacji będzie, w których to coś będzie zmieniało. Natomiast dodawanie w damage na początek zmienia bardzo wiele, dlatego że postać na, na, na samym starcie nie ma za bardzo statystyki, jaką jest increase damage, bo w ogóle nie ma żadnych statystyk. Więc przez to, że tej statystyki nie ma, to dodanie kilku pierwszych punktów w damage sprawia, że mamy na przykład tego damage'u dwa razy więcej, niż byśmy bez tych statystyk mieli. A to sprawia, że wszystkie walki są dwa razy krótsze, że przeciwnicy e, często nie mają w ogóle szansy nas uderzyć i tak dalej, i tak dalej. I to nam bardzo początek ułatwia i wydaje mi się, że to też jest rzecz, e, którą warto na gauntlecie zrobić, czyli te pierwsze punkty e, zainwestować w, w damage zamiast przeżywalność, dlatego że ta przeżywalność po prostu nic nam nie da. W sensie to, że mamy piętnaście do dwudziestu procent życia więcej, nie ma znaczenia, jeżeli hit, który nadchodzi, i tak zadaje dwukrotność naszego życia i tak jak nam, i tak nam zabraknie tam siedemdziesiąt pięć procent, żeby przeżyć. Ostatnią, ale nie najmniej istotną rzeczą jest Decoy Totem. Decoy Totem jest szalenie mocny na początku kampanii i ogólnie przez całą kampanię jest bardzo, bardzo przydatny. On działa w ten sposób, że odwraca uwagę przeciwnika, który znajduje się w jego zasięgu, no i ten przeciwnik się skupia na totemie zamiast na nas. I nawet do farmienia najemników, którzy ponownie mają albo bardzo dobry item, albo alchemię orb, ten decoy totem jest szalenie przydatny. Stawiamy totem i ten najemnik zamiast skupiać się na nas będzie atakował totem. Z reguły zajmie mu to na tyle dużo czasu, że już nie zdąży go przestać atakować. I tak samo to działa w wypadku bossów. Jest szczególnie istotne na takich bossów jak na przykład Marveil, którzy na gauntlecie mają z reguły tyle damage'u, że jak nas trafią bezpośrednio jednym pociskiem, przez to, że tam są dodatkowe projectile, to albo nas zabiją na hita, albo nam po prostu zbiją dziewięćdziesiąt procent życia i coś innego ma dużą szansę nas dobić. Taki decoy totem sprawia, że ten damage jest przenoszony na decoy totem, a nie na nas. Oczywiście on ma dość niski uptime, dlatego że bardzo szybko będzie ginął, no ale lepiej, żeby zginął decoy totem niż nasza postać, więc taki decoy totem możemy sobie zmulować z innej postaci, dlatego że wiele postaci na start ten decoy totem może dostać.
Still sane, Exile?